Witam wszystkim. Jestem Dawidadb i dzisiaj opowiem sobie mój plan 2020 roku i opowiem sobie film tutaj na YouTube. Ok. Tutaj mamy tak zakupy, co ja zamawiałem i co to jest w środku i tak na przykład o takiego A po GoPro wszelkie różne, na przykład mikrofon też lub aparaty też mogą być. I także to jest zakupy. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Pojedynek jedzenie. Właśnie to jest pojedynek jedzenie, na przykład ja się powiem, że panton, batony, mikwan, taki wygląda pantony oraz Połudny. Taki panton te połudny. I tu lepszy smak, tu słodki, tu mniej słodki. To jest drugie 6, 6, to jest charaktery. Wiesz, co to jest charaktery? Na przykład ja jestem teraz, a film występuje, to inaczej wyglądam. Ja się mówi, no, otoczyło na przykład bajka, to występuje autory, to występuje bajka. I tak jakby wygląda tutaj autory, na przykład ten. To też będzie bardzo ciekawe. Trzecia 6, warta 6, litery. To ja będę oglądał film, na przykład horror albo komedię. To ja to nieważne, to ważne oglądam, żeby ludzie było bardzo ciekawe. Na przykład o piąta 6. Mój ulubiony film to na przykład Paliasyna charaktery i opowiem komedii i tyle. Też będzie bardzo ciekawe. I szósta 6. Oglądam na najstraszny horror. O, to będzie straszne. Wiele oglądałem. Też będziemy szukać na YouTube, także muszę poczekać na chwilę. I kobro jedzenie. Kobro jedzenie to będzie tak, nagrywał na głowie, a ja jem, jem, jem. Dobre pomysły czy złe? Napisz mi komentarz. I oczywiście na końcu testujemy jedzenie. Na przykład płatki z limoniny na zimno, potem na tetmia i na ciepło. To będzie ciekawe. Tylko tyle jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem rodzajów. Bez zmian kasety, bez zmian gier. Tylko tyle. Oraz właśnie ta litery ATP. To będzie moje filmy. Jeśli ludzie, wow, jaki fajny, lepszy film, to łapy w górę. No. I bardziej bardzo ciekawy. Gry bez zmian. Dziękujemy.
Dziękujemy za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że spodobało się mojego filmu. To taki razem łapy w górę i oraz napisz komentarz i subskrypcja. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia na następnym odcinku. Wow.